Nie, Myrzeko, bo jesteś... Kurde, przez przypadek odpaliłem Steama.
No nie, proszę, nie to.
Nie! Kliknąłem przez przypadek, dobra, czekaj, zatrzymujemy to, zatrzymujemy to.
Czemu nie chcesz dodać jestem cwelem dziewięć sześć?
Jak się to zatrzymuje? Resetuj.
Czemu chcesz dodać jestem cwelem dziewięć sześć?
I w ogóle, ja wpis... Czemu te dwa niki są razem? Czekaj, coś się zbugowało. Wiecie, co się stało? Bo ja odpaliłem Steama i mi się zakręciło kołem. Ale to nie zaliczamy tego zakręcenia jak coś. <laughs>
A kto wygrał?
Nie no, zobacz sobie, mo, sobie w kanale gry. W kanale gry mam zobaczyć? Jest ktoś taki? Eee, nie ma kogoś takiego w kanale gry.
Nie gadaj, że to będzie do końca.
No jak, ale skąd mam wiedzieć, który ty jesteś w kanale gry?
Dziecko.
To zostaw mnie tym Garenem!
Dobra, trudno, zaczniemy bez ciebie. Najwyżej.
Warto.
Tylko nie wiem, dlaczego Promising, widzicie, to Promising Boa i Rice Oliver są wpisani z jakiegoś powodu razem.
P D.
Czemu, czemu tak się dzieje?
Co tam robi ten Yasuo?
Kapitalny bucket złotej bird.
Okej, teraz jest dobrze. Chyba... A, jeszcze tutaj Master Gamer i Juleczka mi się wpisali razem, bo spacji nie usunąłem. Okej, no i teraz jest super. Yy, jeszcze Miłosza dodać, dobrze, już dodaję.
Dodajesz Miłosza, pozdro, pozdro dla niego.
Pozdro dla Mioszka.
Mam skina Harley Quinn.
Ja też.
E,
Nie ma kogoś takiego. Nie ma tutaj kogoś takiego.
jesteś hejterem, hejterem jesteś Foxy, pozdro.
Ty jesteś fejkiem jakimś. No nie, no.
Ej, ta Lidia jest taka słaba.
Dobra, jesteś trolem po prostu. Usuwam tego misia, ja nie wiem, co, co ty piszesz mi. Utrudniasz tylko tutaj robotę.
Ona się... Jesteśmy jeden v dwa na Yasuo i ona nie chce się wbić, tylko jakoś próbuje puszować na postać jakąś.
Kurde no. I jaki on miał nick?
I jeszcze Messi się wywala.
P L Mestic? Czy jak to było? Wy pamiętacie? O ja pierdzielę, będę musiał teraz patrzeć. Żeby ktoś mi pamięta i napisze szybko i wtedy już będę mógł losować. Mestil, dobrze, wpisałem dobrze chyba. Okej, okej, dobrze, dobrze. Jeszcze, jeszcze tutaj mamy wszystko. Już teraz jak coś kończę. Koniec wpisywania. Zaczynamy losowanie oficjalnie. Ej, nie ma mnie tam. No to trzeba było pisać nick. Masz, masz trzydzieści sekund, bo jest opóźnienie chyba na streamie.
Nie, Fox, oni, oni trolują po prostu.
Źle. P L M H Stick. Stick. Aha, dobrze. No to proszę bardzo, jest stick. Jest teraz dobrze. Bo ja źle, źle cofnąłem na streamie i im pokazałem tą, tą e, złą wersję. Ty jesteś wpisany, Miniseti. Jesteś wpisany, jesteś wpisany przecież. Halo. No przecież tutaj jesteś wpisany. Dobrze, to za... Mnie nie ma. Nick Abdl... A... Abd... Adblue. Ale jakiegoś takiego nie mam znajomych w Fortnite, więc ja nie wiem nawet, czy będę mógł mu wysłać w ogóle skina.
A...
Takiej osobie. Nawet nie wiemy, czy...
Ale Foxy nie ma takiej osoby, na pewno.
No, sprawdzam. No nie ma, oczywiście, że nie ma takiej osoby.
A ty wiesz, co to jest w ogóle AdBlue?
Jest adblue kropka.
Dobra, nie będę się bawić już w te wasze gierki więcej, los, losuję teraz. Startujemy losowanie. Czekaj, je, widać to na streamie? Żeby nie było. Okej, widać. No to odpalam, startuję. Zobaczymy, kto będzie tym szczęściarzem.
Pewnie jak zwykle ja.
Jak zwykle.
Syn Dawida, wygrywasz.
Co?
Wygrałeś skina!
Oh my gosh!
Tylko musisz teraz wybrać sobie skina, jakiego chcesz. Dobra, to ja już wychodzę do lobby, wychodzę do lobby, żeby ci kupić skina, bo mam ciebie w znajomych.
Oczywiście, napiszę ci później na Discordzie, później na Discordzie ci napiszę. E, a c- co mogę, co mogę sobie wybrać?
Co możesz sobie wybrać?
Co chcesz?
Y, skin od ilu tam miał być? Od, osiem, od osiemset do tysiąc dwieście chyba?
No.
Było ustalone tak? No dobrze, no to niech będzie tak.
Tak.
Czekaj, sprawdzę
A
Jakie tu są skiny w ogóle w sklepie?
sobie z tym.
Nie, musisz sobie zobaczyć, jakie skiny są w sklepie, bo trochę tutaj jest. W dzisiejszym sklepie, no chyba że
Rol.
Wow, o kurde.
chcesz z jakiegoś, nie wiem, chyba że nie chcesz z dzisiejszego sklepu. No ale to już wtedy jest problematyczne. Bo ja muszę pokazać widzom, że to nie, że to nie jest jakieś oszustwo. I muszę tego skina kupić, najlepiej teraz.
A możesz mi karnecik bojowy kupić? A możesz mi karnecik bojowy kupić?
Karnecik bojowy, a da się kupować za vdolce?
tak da się,
Tak, da się, da się.
Da się za
da się.
No, możesz wysłać.
vdolce? Dobrze, no to dobrze.
No.
To może być karnet bojowy.
Traf! Jest!
To może być karnet bojowy. Pozwalam na to.
Sugar Daddy.
Bo się mieści, mieści się w tych fałdolcach, no to to... <laughs> Syn Dawida, daj skina, ja nie mam fałdolców.
<laughs>
I teraz mam ci pisać.
Ale gówno. Ten zaraz na
Dobra, czekaj, gdzie to się w ogóle kupuje? Podaruj karnet bojowy, o to jest tu. Dobrze, wpisujemy nazwę. Jest syn Dawida. Ej, no i, i mi się pokazuje, że jest za, za pieniądze. Ja muszę gdzieś indziej kliknąć? Halo?
Halo.
Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wygląda
No, no
Halo?
dokładnie.
nie, no nie da się wysłać.
No tylko za pieniądze, z tego co wiem, to się dało.
No ja też kojarzę tylko za pieniądze. Bo tutaj, no tutaj się nie da.
Alright, alright.
Dobra, musisz coś innego wybrać.
Nie no. Ale ona mnie wkurwia.
Halo, syn Dawida.
Ej!
Ej!
Czekaj!
Klip.
No to pocieszna piżamka. Pozdro.
Pocieszna piżamka jest taki skin?
Tak, chyba w sklepie.
Jest?
Mikołajka. Właśnie.
A, jest pocieszna piżamka.
Ja bym tego Yasuo tak zaorał, tylko że te jungle.
Okej, czy, czy się decydujesz właśnie na... A, czekaj, bo ja bym sam sobie go kupił. Podaruj znajomemu, tutaj się klika.
Oczywiście.
Oczywiście, chcesz tego skina? Dobrze, no to już ciebie wczytuję.
Pocieszna piżamka.
I tutaj mamy... Klikamy, jak to w ogóle wygląda. Kup prezent, przytrzymaj. Otrzymasz dwa przedmioty, no i otrzymasz jeszcze Lego, Lego Fortnite skina, więc tak naprawdę dwa skiny otrzymujesz.
Oh my gosh,
Co?
Oh my gosh, dobra, kup prezent.
dziękuję. O mój Boże. O mój Boże.
Dobra, wysłałem.
Wysłałem.
Wysyłanie podarunku się pokazuje mi.
Dobra.
Podarunek został wysłany.
Apparently.
Kurde, nie było tego widać, dobra, musimy to powtórzyć.
Spoko, spoko. Mogę wysłać screena, jak dostałem. Zaraz się loguję na Fortnite.
Dobra, wysłano podarunek, bo mi <laughs> pokazywało koło fortuny cały czas. Udało ci się wysłać podarunek do syn Dawida. Dobra.
Kurde, no ale, ale tyle
Widzicie? Zeszły mi vdolce z konta nawet.
Dobra, legit mi się wydaje.
No to było wszystko
Aj.
Chyba że... A nie, bo ty kupiłeś sam sobie, sam sobie kupiłeś.
legit, to było wszystko legit. Ja, ja nie kłamałem z tym, że ja rozdaję jednej losowej osobie.
Zaraz flashuję w nią. Zaraz nią flashuję.
Nie chce mi się grać, nie chce mi się grać.
O, mogę jeszcze komuś kupić, to komu?
Konkurentem nie mogę żyć.
Komu mam kupić? Nie no, żartuję, nie będę
Po co kupiłeś taką
Ta Lilia to jest...
kupować teraz.
samą postać?
Ta Lilia to jest takie gówno. No ona to nawet nie przyjdzie.
Ale ona nawet... Ale
Dobra, to weź,
A
nie wiem.
weź teraz, weź, weź, wejdź Dawid do Fortnite i pokaż,
najlepsze, najlepsze jest to, że ona mnie nawet nie zgankowała odtąd, tylko odtąd.
Ale
że masz tego skina.
Ona mi normalnie wchodzi na mid.
Mezu, zrozum to,
No czekaj, w ligę gram.
Tak, dobrze.
że on nie musi ci gankować.
No ale kurde.
No jesteśmy w